Dzień dobry. Za 2 dni minie rok, odkąd robię Metal Newsy. Ponoć pierwszy rok jest najtrudniejszy, zatem Happy Birthday, Metal Newsy. Przetrwałyście. Jak zaczynałem, oglądając speców od YouTube'a i słuchając, co mówią, nastawiałem się na 1000 subów po roku, bo to ponoć niezły wynik. No a jest tu nas już ponad 1700 osób, więc wynik super jak na niszowy program. Dziękuję, że jesteście. Lajkujcie, szerujcie, komentujcie. Niech się niesie dobra nowina. A na indeksie Filharmonika raczej bez szaleństw. Srebro minimalnie w dół. Złoto, jak zaraz zobaczycie, lekko w górę. Od jakiegoś czasu rośnie nam gold-silver ratio. Według spot to już prawie 82, a w fizyku 66, czyli o jakieś 6-7 punktów w górę od minimów, które mam w moich tabelkach. No bo niedawno to było odpowiednio 75 i 59. No a teraz już przechodzimy do newsów. Zaczniemy od tego, jak sprawdziły się przewidywania ekspertów co do cen metali. LBMA opublikowała wyniki swojego konkursu przeprowadzonego na początku ubiegłego roku, w którym pytano o średnie roczne ceny srebra, złota, platyny i palladu. No i jak widać w tabelce, te zwycięskie prognozy były naprawdę blisko. Złoto, różnica między przewidywaniem a stanem faktycznym to zaledwie 9 centów, srebro 5 centów, pallad 2 dolary i 6 centów, no a platyna prawie 10 dolarów. I czy to oznacza, że można przewidzieć ceny? No nie bardzo, bo LBMA pokazała podium w każdej kategorii i tam jest 12 nazwisk, co oznacza, że w top 3 nikt nie pojawił się choćby dwa razy. To jest kolejne jak dla mnie potwierdzenie, że można tylko zgadywać i czasem się trafi.
Chociaż wyciągając średnią z ich przewidywań, no to ze złotem trafili niemal w punkt. No z całą resztą było już kapkę gorzej. Platyna miała być według nich o 100 dolarów droższa, pallad prawie 150 dolarów tańszy, a srebro o niecałe 2 dolary droższe. No czyli tak średnio mylili się o jakieś 8%. Czy to dużo, czy to mało? No sami ocencie, może nie tak dużo. No teraz politycy wszędzie są tacy sami. Nie wiem, kiedy oni się nauczą. W Indiach w lipcu, o czym mówiliśmy, podnieśli cła na importowane złoto z 7,5 do 12,5%. No i mija pół roku i jak cytuję Bloomberg, anonimowego urzędnika państwowego, rząd już zdał sobie sprawę z problemu, który stworzył i jak to się mówi, będzie teraz bohatersko z tym walczył. No, urzędnik oczywiście nie użył tych słów. No a sprawa rozbiła się oczywiście o przemyt, który bardzo mocno wzrósł, przez co oberwały lokalne rafinerie, które nie mogły konkurować z szarą strefą. Turcy otwierają kopalnię złota po tym, jak odkryli depozyt ponad 100 ton w prowincji o swojsko brzmiącej nazwie Bilecik. Inwestycja, jak ogłosił turecki prezydent Erdogan, pochłonęła już 70 milionów dolarów. Docelowo będzie kosztować 500, choć wszystkim zajmuje się państwowa spółka, więc strzelam, że wyjdzie trochę drożej, ale szacuje się, że złoża warte są ponad 6 miliardów dolarów, więc raczej do tego Turcy nie dołożą. W pierwszych latach chcą wydobywać 2,5 tony metalu rocznie. Z czasem ma to wzrosnąć do 6,5 tony. Dubai Gold and Commodities Exchange, największa i najbardziej zdywersyfikowana giełda instrumentów pochodnych na Bliskim Wschodzie, przedstawiła swoje całoroczne statystyki rynkowe za 2022 rok, odnotowując łącznie ponad 8 milionów 200 tysięcy kontraktów o łącznej wartości 162 miliardów dolarów w ciągu roku, co oznacza wzrost odpowiednio o 16 i ponad 8%. Wraz ze stałym wzrostem inflacji w 2022 roku inwestorzy coraz częściej zwracali się w stronę złota, a DGCX odnotował 78% wzrost kontraktów na złoto będących przedmiotem obrotu na giełdzie w porównaniu z poprzednim rokiem. Czytamy w komunikacie na stronie giełdy.
Link do materiałów oczywiście w newsletterze, zapraszam do subskrypcji, tam możecie przeczytać więcej. No ale nie wszędzie jest tak kolorowo jak w Dubaju. Informacja z Malezji, tamtejsza firma Hello Gold zajmująca się obrotem złota, nie tylko w Malezji, ale i w Tajlandii, zamyka swe podwoje ze względu na nieopłacalność biznesu. Dziwne to info, muszę przyznać, postaram się poszukać czegoś więcej na ten temat w sieci, jeśli się na coś natknę, to dam znać. Sekretarz Skarbu USA Janet Yellen rozmawiała z władzami RPA. Stany Zjednoczone chcą lepszej, głębszej współpracy z krajami regionu w związku z posiadanymi przez nie surowcami. No a RPA to jeden z krajów BRICS, kraj pogrążony w kryzysie. Przerwy w dostawach prądu uderzają m.in. w wydobycie platyny. USA chcą tu chyba pomóc, no ale napierają na władze w Pretorii, by zmieniły swoje neutralne stanowisko wobec wojny na Ukrainie. RPA zamierza wziąć udział we wspólnych z Rosją i Chinami manewrach wojskowych. Niebawem się zapewne przekonamy, kto ma dla południowej Afryki lepszą ofertę, no bo stawiam na to, że bez pomocy z zewnątrz kraj się nie podniesie. I szczerze mówiąc, to ja mam wyrobioną opinię na temat tego, co musiałoby się stać, żeby ten kraj się podniósł. No ale jeżeli ktoś sądzi, że powiem głośno, że do władzy musieliby wrócić biali potomkowie Holendrów, którzy założyli to państwo, to się tego nie doczeka. Nigdy tak nie powiem. Trochę na potwierdzenie tego, o czym mówiłem we wrześniu na Yahoo, artykuł o tym, że nie opłaca się inwestować w pallad, a jego cena będzie w najbliższych latach spadać. Jest to kwestia malejącego popytu z przemysłu samochodowego. Cytowani przez Yahoo analitycy z Macquarie przewidują, że w 2027 roku ceny wyniosą średnio zaledwie $1150 za uncję. No i tak, wiem, że na początku odcinka mówiłem, że się nie da cen przewidzieć, no ale tu mamy do czynienia z pewnym trendem. Pallad to w 90% przemysł samochodowy. No a w spalinówkach pallad ostatnio zastępuje się tańszą platyną. No a w elektrykach nie potrzeba go wcale. Oczywiście istnieje możliwość, że wydarzy się coś, co fundamentalnie zmieni sytuację, ale ja nie wiem, co by to mogło być. No a jeśli wierzyć zapowiedziom startupu Astroforge Incorporated, to generalnie wszystkie platynowce czeka los Palladu. Firma rusza w kosmos, by eksploatować asteroidy.
Tak, dyrektor generalny Astroforge Matthew Gialich chce zmniejszyć koszt wydobycia platynowców z blisko $1000 za uncję do, uwaga, $50. Nie dlatego, że mamy świetną technologię wydobywczą czy coś podobnego, powiedział. To dlatego, że zmierzamy do miejsca, w którym stężenie metali platynowych jest o wiele wyższe niż jakiekolwiek złoża rudy, które mamy na Ziemi. I to właśnie sprawia, że ekonomiczny argument jest po naszej stronie. Astroforge ma jednak sporo do udowodnienia, bo póki co najcięższy urobek, jaki udało się z kosmosu przetransportować na Ziemię, ważył 250 gram, trochę ponad 8 uncji. Temat pośrednio tylko związany z metalami, ale lockdowny miały duży wpływ na wyceny, więc pokażę zajawkę tego, co nagrał Project Veritas, no zwłaszcza, że w mediach jakoś o tym cicho. Zapraszam na film z angielskimi napisami.
Pfizer ultimately is thinking about mutating COVID?
Well, that is not what we say to the public. No, don't tell anyone this, by the way. You gotta promise you won't tell you. You gotta promise you won't tell anyone. Okay? Yeah. We're exploring, like, now, you know how the virus keeps mutating?
Yeah.
Well, one of the things we're exploring is, like, why don't we just mutate it ourselves so we could preemptively develop new vaccines, right? So we have to do that. If we're going to do that, though, there's a risk of, like, as you could imagine, no one wants to be having a pharma company mutating fucking viruses. To be, like, very controlled to make sure that this virus that you mutate doesn't create something that, like, goes everywhere.
Can you please unlock your door?
Can you please unlock the door?
No, don't let them leave. What is going on here?
Give us our stuff. You please, please unlock the door. Please unlock the door. Please unlock the door. The door. We're trying to unlock the door. Unlock the door.
No a dla tych, co nie znają angielskiego, generalnie chodzi o to, że Pfizer mutuje wirusa, ale cicho. <laughs> Nowości z rynku monet. Żyrafa od Scottsdale Mint, uncja w srebrze limitowana do 15 tysięcy sztuk oraz uncja w złocie z limitem do 100 sztuk, obie w Brilliant Uncirculated, do złotej dodane pudełko i certyfikat. Nie wiem, czy już jest na rynku. Widziałem u jednego z naszych dealerów, że cena pojawi się niebawem. Druga nowość też ze Scottsdale Mint, Alien. Zdaje się, że druga z serii jest to moneta limitowana do 25 tysięcy sztuk, ale wyjdą też edycje kolekcjonerskie, takie fluorescencyjne, że się obcemu oczka świecą na zielono, także pokryte rodem i w antiku.
No i będą dwie wersje złote, bo uncjowa i taka 1/10 uncji. No i to tyle na dziś. Dzięki, cześć.